Yes. Siema, Sykes! Chociaż matka nie ta sama, łączy nas braterska sztama. No powiedz, że nie. No tak, dawaj. Jedziesz, stary. Stary, jedziesz. Wszystko gra w porządku. No, dawaj, stary. Przebij płetwę. No przybij, no przybij. No co nie przybijasz?
Oskar!
No, ale się nie znerwuj.
Oskar!
Nie każdemu od razu wychodzi, naprawdę, no.
Oskar, może jednak usiądziesz, co?
Dziękuję.
Słuchaj, zrobiłem mały bilans. Wisisz mi 5 patoli. 5 tauzenów, rozumiesz?
5 tauzenów? Ale jak to 5?
Ach tak? To może to odświeży ci pamięć.
Jej, ja nie mogę, ale numer! Zapisałeś co do grosza, żeby nie zapomnieć. Stary, i to jest właśnie idealny przykład, czemu ty jesteś w zarządzie, a nie ja. Tak trzymaj, bracie.
Słuchaj, od dzisiaj muszę płacić Don Lino haracz, więc to wisiałeś mnie, wisisz jemu.
Skąd ten wniosek?
To proste. Łańcuch pokarmowy. Jak widzisz, na górze jest Don Lino, potem ja, a potem pozostałe ryby.
No tak. Tak. Na przykład ja.
Nie. Potem plankton i jednokomórkowe ameby.
Ale potem jestem ja.
Cierpliwości, cierpliwości, koralowiec. Kamienie, wielorybie łajno i dopiero potem ty.
Tego nie wiedziałem.
Więc jak Don Lino ciśnie mnie, to ciebie też!
Co?
Nie masz się, Oskar, Oskar!
Nie chciałem, naprawdę!
Luzik, szefie, pozytywne wibracje.
Będzie dobrze. Z tym gamoniem nigdy nie będzie dobrze.
Ale Sykes...
Nigdy!
Zgoda, dobra, zgoda, ale proszę, proszę, daj mi trochę czasu, tylko o to proszę, no błagam cię, Sykes, proszę, proszę.
No dobra. Ponieważ cię lubię, dam ci 24 godziny na spłatę.
Ale całości, a niby jak mam to zrobić?
To już twój problem. Przynieś moje 5 kawałków na jutrzejszą gonitwę, albo wiesz.
Albo co?
Chłopcy ci wyjaśnią.
<laughs>